Cześć. W ostatnim filmie opowiadałem o komiksach, które nie trafiły w mój gust. No to dzisiaj dla równowagi będzie o tytule, który okazał się dla mnie pozytywnym zaskoczeniem. Będzie to List czterdziesty czwarty Charlesa Soula i Alberto Jimeneza Alburquerque. Tom pierwszy, wydawnictwo Oni Press. Nie jest to nowa seria, zadebiutowała w dwa tysiące trzynastym roku, zamknęła się w trzydziestu pięciu zeszytach. Z ciekawostek, kilka lat temu prawa do jej ekranizacji zakupiła stacja Sci-Fi, co oczywiście w dzisiejszych czasach absolutnie nie oznacza, że kiedykolwiek taką ekranizację zobaczymy. Historia rozpoczyna się od tytułowego listu, który, jak każe zwyczaj, ustępujący prezydent Stanów Zjednoczonych, Francis T. Carroll, pozostawił swojemu następcy Stefanowi Bladesowi. I Carroll poinformował w nim, że siedem lat temu NASA odkryła pozaziemską aktywność w pasie asteroid. Obcy nie podjęli próby kontaktu, nie można ustalić, jakie mają zamiary. Spodziewając się najgorszego, Carroll podjął decyzję o wpompowaniu miliardów dolarów w przemysł zbrojeniowy, aby potajemnie opracować nowe technologie. Ponadto z premedytacją uwikłał Stany Zjednoczone w wojnę w Afganistanie, chcąc w ten sposób umożliwić żołnierzom zdobycia doświadczenia bojowego. Wszystko to oczywiście na wypadek potencjalnego konfliktu z obcymi. Jednak jego najważniejszą decyzją było wysłanie w kierunku pasła asteroid dziewięcioosobowej ekspedycji, która na statku kosmicznym Clark zbliża się właśnie do celu swojej podróży. I zanim powiem coś więcej o fabule, chciałbym zatrzymać się na chwilę przy szacie graficznej. Ona początkowo nie za bardzo przypadła mi do gustu, bo nie pasowała mi do poważnego komiksu science fiction. Potrzebowałem chwilkę, żeby się do niej przyzwyczaić. I to po części kwestia kolorów, które w niektórych momentach mogłyby być bardziej stonowane, ale po części stylu, w jakim rysuje Albuquerque. On chyba lepiej by się sprawdzał w jakiejś serii humorystycznej. I raczej jego fanem nie zostanę. Nie podoba mi się sposób, w jaki rysuje ludzi. I zastanawiam się też, na ile można mu przypisać odpowiedzialność za wygląd tego nowoczesnego, tajnego uzbrojenia, które zostało opracowane. Nie wiem, czy scenarzysta rzeczywiście tak to sobie wyobrażał, czy dał rysownikowi wolną rękę. Nie wspomnę już o wyglądzie obcych, którzy, uwaga, spoiler, też się tutaj w tym tomie pojawiają. Chociaż akurat wydaje mi się, że w ich przypadku ich wygląd jest zgodny z koncepcją Soula. Ale żeby oddać sprawiedliwość, te rysunki są dynamiczne, są wyraźne i w sumie kiedy już się do nich przyzwyczaiłem, absolutnie nie przeszkadzały mi w cieszeniu się historią.
A historia w tym komiksie nie zwalnia ani na chwilę. To jest zdecydowanie tytuł do przeczytania na raz i nie dlatego, że mało w nim treści, tylko po prostu chcesz się dowiedzieć, co będzie dalej. Nieważne, że jest pierwsza w nocy, nieważne, że jutro wstajesz do pracy. Kurczę, wiecie, najgorsze jest to, że to jest pierwszy tom, a ja nie mam dwóch następnych i trochę czasu minie, zanim dowiem się, jak to się dalej potoczy. Okej, mamy tutaj dwa główne wątki. Pierwszy to prezydentura Obamy, znaczy się Bladesa, który musi postanowić, co zrobić z informacjami wyjawionymi mu w liście. Drugi wątek koncentruje się oczywiście na Clarku i jego załodze, która próbuje ustalić, co tak w ogóle ci obcy planują. I oba wątki są bardzo sprawnie poprowadzone. Oba są tak samo interesujące. No i do tego dochodzą dobre dialogi, kilka zaskakujących zwrotów akcji. I co szczególnie mi się spodobało, obok fiction znalazło się też trochę miejsca dla science. Bo scenarzysta pamiętał o takich szczegółach jak to, że razem z odległością powinno rosnąć opóźnienie w komunikacji pomiędzy Ziemią a Clarkiem. Pamięta, że statek kosmiczny może zabrać tylko ograniczoną ilość paliwa. Pamięta o problemach z żywnością. I cieszy mnie takie podejście do szczegółów, na które przecież tak w pierwszym rzucie nie zwraca się uwagi. No ale jeżeli jedno ze źródeł inspiracji scenarzysty to Odyseja kosmiczna Arthura C. Clarke'a, no coś takiego to jednak do czegoś zobowiązuje. Nie do końca przekonują mnie za to niektóre wątki obyczajowe i to zarówno te dziejące się na Ziemi, jak i w kosmosie. A, tutaj właśnie mamy obcego. Cóż. Um, myślę, że bez żadnej szkody dla fabuły te wątki obyczajowe można by przyciąć yy, i zamiast nich poświęcić więcej miejsca na przykład na rozbudowanie poszczególnych postaci. I jeśli już o tym mowa, to szkoda, że eks-prezydent Bush, znaczy się Carroll, został pokazany tak bardzo jednowymiarowo, bo yy, w tym tomie sprowadzono go tak naprawdę do roli tego głównego złego i to jest takie trochę pójście na łatwiznę. Bo naprawdę o wiele ciekawsze byłoby pokazanie Bladesa i Carrolla jako przeciwników dążących do tego samego celu, ale po prostu skrajnie różniących się metodami. Tak jak mówiłem, wciągnąłem się w tę serię. Nie powiem, że jest to najlepsze i najbardziej oryginalne science fiction, jakie czytałem, ale to solidnie napisana historia. Ona cały czas gna do przodu i nie gubi przy tym sensu. I mam nadzieję, że kolejne tomy nie zmuszą mnie do zmiany zdania. E, Okej, a teraz coś o samym wydaniu.
Jest duże. Jest większe niż wydanie Absolute z D C, co oznacza, że absolutnie nie zmieszczę tego na żadnej standardowej półce. Tak wygląda w porównaniu do tomów z Egmontu. A oczywiście twarda oprawa z tłoczeniami, a w środku piękny offset i wstążeczka. I stwierdzam, że pomału staję się offsetowym fetyszystą. Komiksy na tym papierze super się czyta. Nie odbija się światło, nie musisz się przejmować odciskami palców. Mam nadzieję, że nasi wydawcy będą częściej po niego sięgali. Oczywiście pod warunkiem, że będzie dobrej jakości. Tom liczy trzysta sześćdziesiąt osiem stron z dodatkami, przez które właśnie lecimy. Mamy trzynaście okładek z zeszytów, które składają się na to wydanie. I coś, co szczególnie przypadło mi do gustu. Jeszcze raz dostajemy pierwszy zeszyt, ale tym razem z komentarzami twórców. I to się naprawdę świetnie czyta. Chciałbym, żeby tego typu dodatki częściej pojawiały się w komiksach. A oprócz tego, tak już standardowo, szkicownik, a na sam koniec biogramy autorów. Tutaj można zobaczyć, jak prezentują się okładki dwóch następnych tomów tego wydania Deluxe i miękkookładkowych wydań zbiorczych. I to wszystko. Teraz jeszcze, jeżeli tylko będziecie mieli okazję, bardzo polecam zapoznać się z tą serią. Ja zaczynam polowanie na tom drugi i trzeci. A teraz dziękuję za oglądanie. Zapraszam w niedzielę na prezentację części moich majowych zakupów. W czerwcu obiecuję poświęcić trochę więcej czasu na tytuły, które ukazały się na naszym rynku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania kanału. Do usłyszenia. Cześć.